Kiedy moje dzieci się biją, rozdzielam je do swoich pokoi, żeby przemyślały swoje zachowanie. I co z tego, jak one za chwilę i tak znowu się biją? W tym wypadku narzędziem dziecka jest bicie. I kiedy odbierasz mu takie narzędzie, bo nie można bić, to czy dajesz mu jakieś narzędzie w zamian? Czy uczysz swoje dziecko, jak w inny sposób rozwiązać konflikt z bratem, siostrą? Czy nurkujesz głębiej? Co kryje się pod tą bójką? Może dziecko jest głodne, może jest niewyspane, może brakuje mu bodźców i ma dużo w sobie energii, może czuje się niesprawiedliwie traktowane, może jest zazdrosne, a może między nimi jest jakiś konflikt o zabawkę, o rzecz i po prostu zwyczajnie z racji tego, że są dziećmi, nie potrafią rozwiązać tego konfliktu i znaleźć dobrego rozwiązania. I do tego twoje dzieci potrzebują ciebie, ale ciebie takiego mediatora, a nie sędziego, który rozsądza, kto zrobił źle, a kto dobrze, kto zawinił, a kto jest biedny i poszkodowany. I kiedy dzieci ochłoną, to usiądź albo z nimi dwojgiem, a jeżeli się nie da, to oddzielnie z każdym z nich i poszukajcie rozwiązania. Popytaj, co się dzieje, o co chodzi, czego dziecko potrzebuje i wtedy wspólnie możecie wypracować jakieś rozwiązanie.